Nie no, chłopacy, siedzę sobie w nocy i mówię tak, Jocie kręca, ale update. Ciekawe, ile doniczek z Inferno zostanie przesunięte na inne miejsce, nie? No i tak siedzę, siedzę, ale mówię, no nie no, 1,3 giga, no to może akurat coś to być nawet. No i tak se siedzę, jest Skins Monkey, nie? No i mówię, o mygy, ale event na Skins Monkey. Takie skiny wysypało. A więcej jeszcze jest. Chcecie więcej, to se napiszcie do mnie, to wam wyślę więcej takich. Sprawdźcie seta, jak jeszcze są. Bo to dobrze, to jest plus 12 po fee. Dobrze, dobrze wychodzi. Ale powiem tak, że niestety żadna doniczka z Inferno nie została przesunięta, ale za to 100 skrzynek dał radę. Ruszyli 100 skrzynek. Także to jest akurat dosyć dobrze, bo ten 100 skrzynek mnie mega wkurwiał. Także... Och. Nie no, szczerze, ten stos skrzynek na tym respie CT na Daście to jest najgorsza rzecz, jaka była. Dobrze, że to kurwa usunęli. Czy coś zrobili z tym. Czy zmienili kurwa pozycję tego. Zajebiście. Dodatkowo <laughs> dodali trofea <laughs> za Kopenhagę. No to trzeba powiedzieć, że dosyć dobry timing chłopaki sobie wybrali na to. Dzięki. Akurat dodali jakiś serwer w Londynie. Kogo to kurwa obchodzi? Przecież ja nie mieszkam w Londynie. No i zajebiście, nie? 1,3 giga. Znaczy też mała aktualizacja tam. No dobra, no nie będę się przypierdalał, bo co? Ale tutaj trzeba przyznać, że humorek dopisuje chłopakom. Dobrą zmianę pierdolnęli, nie? Ja sobie idę już na Daście pograć, bo już mnie nie będą wkurwiały te skrzynki.